W tym filmie dostaniesz ode mnie coś, co może zmienić Twoje życie na lepsze. Klucz do osiągnięcia Twoich celów, do realizacji marzeń i do stania się najlepszą wersją siebie. Sekretem sukcesu jest konsekwencja. To ona odróżnia tych, którzy marzą, od tych, którzy osiągają. To ona sprawia, że niemożliwe staje się możliwe. To ona pozwala przetrwać trudności i materializować nasze marzenia. Konsekwencja to nieustanne działanie, to regularność w dążeniu do celu. To właśnie dzięki konsekwencji małe kroki prowadzą do wielkich osiągnięć. Wyobraź sobie rzekę, która powoli, ale nieustannie płynie. Nawet największe skały ulegają jej sile, ponieważ nieustannie działa. Tak samo jest z nami. Małe codzienne działania prowadzą do wielkich sukcesów. Dlaczego konsekwencja jest ważna? Konsekwentne działania prowadzą do tworzenia nawyków. Nawyki to automatyczne zachowania, które wykonujemy bez zastanowienia. Dzięki nim nasze działania stają się łatwiejsze i bardziej efektywne. Każde konsekwentne działanie wzmacnia nasze zaufanie do siebie. Kiedy widzimy, że jesteśmy w stanie trzymać się swoich postanowień, nasza wiara w siebie rośnie. Regularne małe kroki prowadzą do stałego postępu. Nawet jeśli wyniki nie są widoczne od razu, z czasem zobaczymy znaczące zmiany. Konsekwencja pomaga nam przetrwać trudne chwile. Nawet gdy wszystko wydaje się iść nie tak, konsekwentne działanie pozwala nam przetrwać i iść do przodu. Jak być konsekwentnym? Jasno określ, co chcesz osiągnąć. Konkretne, mierzalne cele są kluczowe do utrzymania konsekwencji. Musisz wiedzieć, do czego dążysz. Rozbij swoje cele na małe kroki i stwórz plan działania. Każdego dnia wykonuj te małe kroki, które przybliżą cię do celu. Regularnie monitoruj swoje postępy. Zapisuj, co udało ci się osiągnąć i świętuj małe sukcesy. To pomoże ci utrzymać motywację. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają i motywują. Dzielenie się swoimi celami z innymi pomaga zawłaszczać odpowiedzialność. Życie jest pełne niespodzianek. Bądź gotowy dostosować swój plan, ale nie rezygnuj z celów. Elastyczność pozwala przetrwać trudne chwile bez utraty motywacji. W chwilach zwątpienia przypomnij sobie, dlaczego zacząłeś swoją podróż. Twoje cele i marzenia są warte wysiłku. Wielkie osiągnięcia są wynikiem konsekwencji. Weźmy na przykład Michaela Jordana, który nie stał się najlepszym koszykarzem świata przez przypadek. Każdego dnia trenował, każdego dnia dążył do doskonałości. Albo Thomas Edison, który wynalazł żarówkę po tysiącach nieudanych prób. To konsekwencja pozwoliła im osiągnąć sukces. Konsekwencja nie oznacza, że nie napotkasz trudności. Będą dni, kiedy będziesz chciał się poddać. Będą chwile, kiedy wszystko będzie wydawać się zbyt trudne. Ale to właśnie wtedy musisz być najbardziej konsekwentny. To wtedy musisz trzymać się swojego planu i podążać naprzód. Przetrwanie trudnych chwil wzmacnia nas i przygotowuje nas na dużo większe wyzwania. Bardzo ważna jest motywacja wewnętrzna. Musisz znaleźć sobie powód, dla którego chcesz być konsekwentny. To może być marzenie, które chcesz zrealizować, cel, który chcesz osiągnąć, czy zmiana, którą chcesz wprowadzić w swoim życiu. Znajdź ten wewnętrzny ogień i trzymaj go blisko serca.
Konsekwencja to klucz do osiągnięcia Twoich celów i realizacji marzeń. To codzienne małe kroki, które prowadzą do wielkich sukcesów. Ustal swoje cele, stwórz plan działania, śledź postępy, znajdź wsparcie i bądź elastyczny. Przetrwasz trudne chwile, przypominając sobie, dlaczego zacząłeś tę podróż. Pamiętaj, że największe osiągnięcia są wynikiem konsekwentnych działań. Bądź jak rzeka, która nieustannie płynie, pokonując każdą przeszkodę na swojej drodze. Powiedz sobie głośno dzisiaj: będę konsekwentny. Trzymaj się tego postanowienia i zobacz, jak twoje życie zaczyna zmieniać się na lepsze.